Witam serdecznie wszystkie strzelce. E, tak, y, strzelce się wreszcie doczekały swojego y, czytania rocznego na dwa tysiące dwudziesty piąty. Karty mam już przetasowane, tylko szybciutko zrobię na trzy. I zaraz lecimy. Na spodzie strzelce mają głupca. <laughs> I to jest bardzo fantastyczne, ponieważ głupiec w ogóle y, odpowiada strzelcowi. Tak, jeśli, jeśli chodzi o wielkie arkana, strzelec jest odpowiednikiem głupca, głupiec jest odpowiednikiem strzelca. Zupełnie coś nowego, nowa droga. Coś, o czym strzelce nie mają pojęcia, jak robić, z kim robić. Um, no, ale to nie szkodzi, <laughs> bo w głupcu jest wiara. Wiara, nadzieja i miłość. Tak, dokładnie. Wiara, nadzieja, miłość. Te trzy cnoty, bo głupiec idzie. On nie patrzy. Może rzeczywiście jest to nierozsądne, ale ile wiary i ufności jest w głupcu. Zobaczcie. Mówi się, że ten mały piesek tam go ostrzega. No i to prawda. Też odczytuję pieska jako jakiegoś opiekuńczego ducha, jako przyjaciela głupca. I myślę, że głupiec zwykle zatrzymuje się, że jednak słucha. Oczywiście mam na myśli zdrową, zdrową energię, nie negatywną. No, że głupiec gdzieś tam w końcu słyszy podszepty i ostrzeżenia, żeby nie iść drogą, którą obrał, no bo za mało wie, za mało umie, jest to coś, z czym jeszcze nigdy nie miał do czynienia i głupiec powinien się zatrzymać. Ale zwykle w rozkładach głupiec zwiastuje jednak idź, idź, idź z odwagą. Oczywiście zależy wszystko od kart sąsiadujących, ale zwykle głupiec jest po bardzo taką wróżbą um, pochlebną, <laughs> chciałam powiedzieć, ale to nie to słowo. Um, pozytywną wróżbą jest głupiec. O czym dwa tysiące dwudziesty piąty rok śpiewa i gra dla strzelców? Uch, o intelekcie.
Tak, o intelekcie, o rozumie. Nie jest miłościowa, ani uczuciowa, ani bardzo emocjonalna ta karta Królowa Mieczy. Tu jest dużo rozsądku, dużo przemyśliwań. Nie, też mi przyszło do głowy słowo wyrachowanie i kalkulacja. No ale tak, strzelce coś będą musiały e, kalkulować, coś przemyśliwać i podejmować decyzje bardzo takie rozumowe. Tutaj nie ma uczuć. Jest tylko myślenie i odcinanie tego, co strzelcom nie służy. Mogą być bardzo duże zmiany, naprawdę. Jeżeli chodzi o relacje, no myślę, że strzelce będą stawiały sprawy bardzo jasno, albo, albo, bo Królowa Mieczy tak właśnie robi, albo, albo. Tutaj nie ma, ja to lubię powtarzać, miejsca na bullshit w Królowej Mieczy, bo ona nie przyjmuje żadnego kłamstwa, żadnej nieprawdy, niejasności. Ona lubi mieć wszystko jasno powiedziane, wyłożone. To jest powietrze, intelekt, myśli. Strzelce będą coś bardzo, bardzo rozkminiać. No i cóż takiego echem nam pobrzmiewa, a już gdzieś tam się odsuwa. Nie wiem, dla jakiego strzelca to jest, ale oparcie, oparcie w rodzinie jakieś odchodzi i strzelce się co rozstają. Strzelce się, o, przyszło mi, wymykają spod kurateli. Być może strzelce czują, że jakieś normy i ograniczenia, też narzucane przez rodzinę, po prostu nie mają już miejsca bytu w życiu strzelca. Odchodzi do przeszłości, no rodzina, no rodzina, bo dziesiątka monet to jest karta rodziny, karta rodu, karta oparcia, karta, e, karta tradycji. Widzę tutaj bunt. Bunt ze strony strzelca i to bunt dosyć wyraźny, nie przebierający w słowach i być może w środkach. Zobaczmy, co dalej. Co na przyszłości, co czego więcej. Strzelec udoskonala. No i najprawdopodobniej samego siebie. Strzelec będzie udoskonalał bardziej y, indywidualnie niż kolektywnie, a jednakowoż dla dobra ogółu, bo ósemka monet jest tak pracą z takim pietyzmem, z pieczołowitością, gdzieś tam dopinamy szczegóły, ale jest to bardziej karta pracy indywidualnej, samotnej.
Hmm, może strzelec na przykład zdecyduje się po dziesięciu latach małżeństwa pójść na studia. Takie coś mi przyszło do głowy, rozumiecie? W sensie, że nie, że magisterka. Mm. Tu już mi się wydaje, tu byłby doktorat, tu byłby jakiś drugi fakultet, no bo, ale powiązany z dziedziną, która strzelca interesowała wcześniej. Mm. Oj, przepraszam, za szybko. Co w takim razie będzie strzelcowi pomagać? Co jest jakby zasobem strzelca? Co jest strzelca mocną stroną? No co pomaga? Pomaga strzelcowi odporność emocjonalna. Tak czytam tę dziesiątkę mieczy tutaj. Bo w dziesiątce mieczy y, jesteśmy już tak potyrani. <laughs> Widzicie, to nie jest wesoła karta w ogóle. Jesteśmy tu już tak potyrani, że no człowiek nie ma siły wstać, jest przygnieciony. Poczuciem zdrady, poczuciem osamotnienia, poczuciem bycia niezrozumianym. No, cokolwiek byście chciały podpiąć pod ból emocjonalny. No ale to jest mocą strzelca w dwa tysiące dwudziestym piątym, czyli to jest umiejętność podnoszenia się. Podnoszenia się i no, dealowania z trudnymi, y, przykrymi emocjami. Hmm. Nie jest to bardzo przyjemne, no ale jakby to powiedzieć, wiecie, znacie takie powiedzenie, jak ktoś ma miękkie serce, to musi mieć twardą dupę. No więc strzelce mają tą twardą dupę w tym roku i to jest ich moc. Co może być wyzwaniem? Wiara we własne siły. Bo mag wierzy we własne siły, mag wierzy w to, co potrafi, mag wierzy w siebie, a z drugiej strony mag jest na tyle już świadomy, że mniej więcej kombinuje, czego jeszcze nie wie. Ale będzie wiedział, bo się douczy, bo sprawdzi. Ale to może być wyzwaniem. Widzę tutaj po prostu zniechęcenie. Strzelce straciły wiarę gdzieś tam w ludzi i, i, i w swoje własne możliwości. Bardzo możliwe, że za sprawą tego, że strzelce czują się wystawione, zdradzone, niezrozumiane. Gdzieś ktoś zabrał strzelcom oparcie, gdzieś grunt spod nóg strzelcom się usunął.
Co w takim razie dobrze byłoby robić, przedsięwziąć? Co robić, co robić? Prosić o pomoc. Prosić o pomoc. Nie zrażać się. I nie popadać w stagnację i odrętwienie. I nie wątpić w ludzi, mimo że macie taką tą twardą dupę. To jednak ufać, wierzyć w ludzi i pokazać czasem miękki brzuszek. Nie da się być twardym cały czas, bez uszczerbków na zdrowiu, na, na duszy. No po prostu się nie da. Co robić? Prosić o pomoc, nie wstydzić się tego, że jesteś w gorszej kondycji, strzelczyku. Każdy może być. Każdy może mieć zranione serduszko, każdy może czuć się niezrozumiany, niekochany, niechciany, krytykowany, wiadomo. Ale nie, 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 nie odwracaj się od ludzi, nie odwracaj się od tych jednak, którzy nadal są blisko. No bo rodzina jest blisko, nie wątp. Czego nie robić? Zobacz, to jest tak jasny przekaz, że ten filmik będzie chyba naprawdę w ogóle już krótki. Nie poddawać się. Nie dać się zranionemu sercu, nie dać się rozczarowaniu. Wiecie, jest takie powiedzenie, taki mem. Co cię zraniło najbardziej? I odpowiedź jest y, moje własne oczekiwania. Tak. Więc strzelce też, no, transformacyjny bardzo rok, tu nie ma, um, nie ma bezruchu. Nie ma bezruchu, nie ma stagnacji, ale są przemyślenia, jest smutek. Ale wiecie, to, że jest ten smutek i, i momentami to poczucie, że jesteście sami, nie złamie was. Wiara, energia i intelekt strzelców w dwa tysiące dwudziestym piątym to po prostu niewiarygodne będą. W ogóle strzelce są fajne. W ogóle wszyscy jesteśmy fajni. Wszystkie znaki zodiaku są fajne. Znam jednego strzelca i no jest to akurat mężczyzna. Ale poczucie humoru, determinacja, to jak ten człowiek trzyma się mimo naprawdę przeciwności losu, To mi właśnie mówi, że takie są strzelce. No tam trochę też wiem co nieco o archetypach. Więc strzelce są niesamowite i to tutaj widać w tym czytaniu. Mimo skopanego tyłka, mimo załamki, wy naprawdę heja i do przodu. Ja podejrzę jeszcze, co tam jest pod tym głupcem. No cesarz, budujecie imperium. Coś te strzelce wariują, coś te strzelczyki nam tu tworzą, ale coś fantastycznego. Miejcie wiarę, strzelce, miejcie wiarę w ludzi, nie poddawajcie się. I pamiętajcie, że nie jesteście sami na świecie i nie musicie y, smagać słowem y, wszystkich i być Zosią Samosią, bo naprawdę nie ma ku temu powodu. Nie róbcie tego, nie popadajcie w beznadzieję, nie popadajcie w samotność. No, ja trochę prywaty widzę, że moje blizny widać. Ostatnio mówię, kurczę, chyba będę musiała makijaż robić, jak będę <laughs> rozkładała kartę, a córka mi mówi, mamo, ale ty się tu oparzyłaś robiąc to, co kochasz. <laughs> Tak, piekłam ciacho i się oparzyłam. Ale dlaczego? No bo tak, róbcie to, co kochacie. I, i strzelce to zamierzają. Nawet jeżeli byście się mieli troszkę przy tym poparzyć. Hmm? I nie wahajcie się zwracać do ludzi. Bo myślę, że będziecie mieli bardzo dużo pomocy, której no, nie spodziewalibyście się. No po prostu znikąd, znikąd, a tu nagle ciach. No bo też taki jest głupiec. Nieoczekiwane bardzo sytuacje, sprzyjające, takie czytam. Z cesarzem na drugim miejscu. Dobrego roku, strzelce. Nie jesteście sami. Zapraszam oczywiście na czytania prywatne. Czasówkę w końcu zacznę umieszczać pod filmikami takimi ogólnymi, ale muszę się przyznać, że sprawy techniczne to nie jest absolutnie moja bajka. <laughs> Ale cóż, trzeba się rozwijać, trzeba się uczyć, tak jak strzelce tutaj w tej ósemce monet. Bardzo bym chciała wiedzieć, nad czym pracujecie, bardzo bym chciała wiedzieć, co takiego strzelce będą ukuwać w tym roku. Gdyby się komuś chciało napisać komentarz, będę bardzo wdzięczna. Co takiego strzelec knuje, co planuje? <laughs> Mówcie. Mówcie, bo ten rok jest tak interesujący, tak wspaniały, tak ludzkość się po prostu transformuje. Ja co i rusz y, obserwuję jakieś piękne, zachodzące zmiany, niekiedy bolesne i nieprzyjemne, ale co się dzieje, jak już przebrniemy, nie? To jest cudownie, cudownie. Wszystkiego najlepszego, strzelce, wam życzę. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam.